Zróbmy jeszcze sobie kilka eksperymentów, jeśli chodzi o parametry status i obrót. Tutaj teraz S i T mamy jako sześć i pięćdziesiąt zdeklarowane i teraz widzimy, że robot pojedzie sobie prawidłowo, ładnie nam podniesie detal, ruchem P T P podjedzie do nad punkt odłożenia, odłoży i wróci do swojej pozycji domowej. No i ten ruch był ładny, estetyczny i co najważniejsze, nie było żadnej kolizji. Zapiszemy sobie tutaj ten program. I teraz w jakimś ruchu, najlepiej w ruchu P T P, sobie zmienimy jakiś parametr, jeśli chodzi o status i obrót. No i ustawimy sobie na dwa czterdzieści dwa. I zobaczymy, co się teraz stanie. No i robot podjeżdża, tutaj się nic nie zmieniło. Jedziemy sobie, bierzemy detal, jedziemy do góry i teraz tutaj robot zrobi nam takiego Matrixa i odłoży detal. No i tu już nie wyglądało to ładnie, no i była kolizja, co najistotniejsze, więc taki proces by się nie udał. Dobrze, wrócimy sobie raz jeszcze do tego samego punktu i zmienimy sobie tą wartość z powrotem tutaj na prawie to, co było, tylko było sześć pięćdziesiąt, teraz jest sześć pięćdziesiąt osiem, więc dalej będzie źle, ale będzie zapewne inaczej niż było przed chwilą. Czyli robot tutaj znowu podjeżdża, jedzie sobie nad i tutaj robi inną akrobację, tak, tym razem na osi czwartej. Odkłada detal, wycofuje się i wraca do pozycji domowej. Także tutaj tym parametrom status i obrót warto poświęcić chwilę.